Zaczyna Lala. Dołączymy jego brata Jacka z gitarą basową. Posolimy jeszcze trochę niskie częstotliwości subem.
Mamy drugiego producenta, bo z tamtym nam nie wszystko wyszło, nie wszystko było po drodze i tutaj jakby jest duża nadzieja, tym bardziej, że Olek jest fanem Myslovitz, jest świetnym muzykiem, przede wszystkim realizatorem. No i w nim jest duża nadzieja. Słyszeliśmy jego dokonania mikserskie i producenckie, które zrobił wcześniej i nam się to wszystko bardzo spodobało i stwierdziliśmy, że tędy trzeba właśnie pójść, że to jest dobra droga dla nas, bo ona nas połączy.
Różnego rodzaju wypadki sprawiły, że nam się ta płyta przesunęła w zasadzie o rok. Przez pewien czas w zespole śpiewał z nami Łukasz Lańczyk. On nie był członkiem zespołu, ale jak rozstaliśmy się z Michałem, no to pomagał nam podomykać trasy koncertowe. Na co dzień gra w zespole Lorraine właśnie z Olkiem, który wyjechał do Londynu jakiś czas temu, skończył studia produkcji i realizacji dźwięku właśnie w Londynie, więc wie, co robi. Przynajmniej powinien wiedzieć, ale już powiem Ci, że po tych 10 dniach spędzonych razem mogę Ci powiedzieć, że wie, a też nagrywaliśmy jednak z wieloma producentami i wie chłop, co robi. Poprosiłem go, żeby zrobił nam tak zwaną rewizję miksu. Żeby mi powiedział, co jest nie tak, bo mówię, bo kurczę, u was mi się wszystko podoba, nie? Totalnie mi się podoba, nie? To <laughs> taką kartkę mi wypisał, no, świeżo po studiach chłop, no to wiesz, po prostu w zasadzie czytanie tej rewizji było straszne dla nas, naprawdę, naprawdę było straszne.
Dokładnie w tym roku w lutym minęło 10 lat od mojego pierwszego koncertu w Spodku, kiedy byłem pod sceną na koncercie zespołu Myslovitz. I żeby było śmiesznie, miałem wtedy 15 lat. Dużo, dużo, dużo skojarzeń, więc początek dzisiaj mieliśmy taki raz, dwa, trzy.
Bardzo miło się pracuje i poprawiamy po prostu te rzeczy, które uważamy, że trzeba poprawić, żeby było lepiej. Rzeczy, które nam się nie podobały albo po prostu nie zdały egzaminu przez ten czas, który minął. Podobnie jest z wokalami. Dzisiaj właśnie nagrywaliśmy z Aleksandrem wokale.
W pewnym momencie zwrócili się o pomoc, ponieważ stanęli w martwym punkcie z tymi piosenkami, że one są nagrane, one są zarejestrowane, natomiast jeszcze chyba nie czuli tego, że to jest to.
Płytę wydamy w przyszłym roku, a poprzedzimy ją 3 singlami, może więcej, zobaczymy.
W styczniu będzie singiel, to by było bardzo fajnie oczywiście, jakby w styczniu był singiel. No i mam taką dużą, bardzo wielką nadzieję, po raz kolejny mówię nadzieja, nadzieja, że to będzie, że wreszcie ten nowy singiel zespołu Myslovitz trafi do radia. Pierwszym singlem będzie utwór o tytule Miłość.
Teraz po sesji będziemy mieli wszyscy stres pracoholiczny, bo zaczęliśmy 2 listopada, dzisiaj jest 15. Pracowaliśmy bez dnia
Ale tam musisz odsłonić
Mateusz
przerwy.
najlepiej za chwilę.
powinien naprawdę rozpocząć pracę w modelingu, bo ty
Toaleta.
Nie zrobiliśmy krótszej sesji niż godzina 11 północ.
normalnie masz tak w ogóle fotogeniczną, że tak powiem, twarz, że... O.
Ja nie wiem, jak będzie, jakby nie nastawiam się na to i nie zakładam, że będzie tak albo inaczej, natomiast sama współpraca z Olkiem no, bardzo, bardzo dobrze nam przebiega. I on ma też taki, wydaje mi się, bardzo otwarty umysł, otwarte podejście do tej muzyki.
Jesteśmy w momencie tak zwanej produkcji wtórnej, to znaczy ta płyta, można powiedzieć, jest już mogłaby spokojnie zostać oddana do miksu, do tłoczni, do masteringu. Natomiast z tego tytułu, że rozmawiamy o zespole Myslovitz, który zawsze chce przejść jeszcze ekstra milę po to, żeby się upewnić, że to jest coś innego. Mamy wszystkie podstawy. Powiedziałbym, że teraz upewniamy się, że wszystkie elementy ze sobą współgrają. A nagrywamy ponownie z tego tytułu całą masę instrumentów, głównie gitar, klawiszy, przede wszystkim wokali. A przed nami jest jeszcze bardzo długa sesja wokalowa, przed nami jeszcze długie godziny siedzenia w studio z kubkiem kawy, z podpartą głową i zastanawiania się, czego tym piosenkom jeszcze brakuje.
Na nowo podchodzimy do tematu i próbujemy niektóre rzeczy poprawić. Najbardziej będziemy czekać na przyjęcie, nie? To będzie jakiś tam kolejny egzamin na naszej drodze, na mojej drodze. A nagrywanie, no to wiesz, my to lubimy po prostu.
Ja powiedziałem im bardzo otwarcie, że ja jestem zdecydowanie i za mały, za młody, żeby im obiecać, czy te piosenki zostaną radiowymi hitami, czy te piosenki zwojują listy przebojów. Totalnie ta odpowiedzialność na mnie nie ciąży, natomiast wziąłem zdecydowanie na siebie koncept albumu, który przede wszystkim polubią, który sprawi, że wyjdą na scenę jeszcze raz i każdy z nich będzie czuć, że są we właściwym miejscu, bo tego im z całego serca życzę.
Zwoziliśmy masę sprzętu, pożyczyliśmy go od wszystkich kumpli, jakich tylko mamy, za co dziękujemy. No, także długa droga i na tej sesji chyba się to nie skończy jeszcze, tylko będzie kolejna.
Fan może przyjść z pomocą, ponieważ te wszystkie małe czynniki, one się zebrały w taką jedną dla nas całość i to, że pomimo tego, że ja na stałe zdecydowałem się wyprowadzić, tak naprawdę uczyć dalej swojej drogi muzycznej i pracować z muzyką za granicą, I akurat, że to jest Anglia, czyli ta kolebka muzyczna dla chłopaków. Być może tutaj tą chemią zadziałało to, że ja znam tak jakby oczywiście sznyt zespołu, który jest mi bardzo bliski, ponieważ przez wiele lat to była moja muzyka na co dzień.
Ja przynajmniej życzyłem sobie, żeby to było Myslovitz troszkę bardziej odchudzone w pewnych rzeczach. Chodzi mi o instrumenty, żeby więcej oddechu było w tym wszystkim, żeby nie było nadmiaru gitar i takiej mocnej ściany.
Myślę, że to będzie płyta piosenkowa, czyli jakby wróciliśmy, zresztą Myslovitz zawsze było piosenkowe, ale tutaj jest tak wyjątkowo piosenkowo, poza tam może kilkoma bardziej psychodelicznymi numerami, co nie znaczy, że one też nie są piosenkowe. I na ten wokal trzeba postawić, trzeba go dobrze zrobić, trzeba napisać dobry tekst, trzeba go dobrze zaśpiewać i to jest najważniejsze. A reszta to jest tylko dopełnienie. No, wokalista jest w zespole numerem 1, jak sami wiecie, że wokalista zabiera wszystko. Tak naprawdę członków zespołu można zmienić, czasami nawet nikt tego nie zauważy, a wokalista i wokal w piosence jednak to jest numer 1.
Jeżeli nie są po warsztatach udawania uśmiechu, to ten uśmiech na pewno jest największym dowodem na to, że być może idziemy w dobrą stronę. Gotowi? Okej, tu już nie bierzemy jeńców.
Będziemy teraz nagrywać takie, powiedzmy, chórki, nie chórki, taki jakby stadionowy śpiew.
Jakbyśmy chcieli połknąć żabę i zarysować trochę to z takiego gardła. Tak jakbyśmy śpiewali do ostatniego zawodnika na boisku.
Też śpiewasz?
Nie.
Ej, zaśpiewaj z nami.
Zaśpiewaj z nami.
Zaśpiewaj z nami!
W ogóle możecie
Proszę, zaśpiewaj z nami refren tej piosenki.
Potrzymaj, idę. Na, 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 na. Na, na. Na, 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 na. Na, na, na.
Czułem presję, którą sobie sam też czasami wytwarzałem. Do pierwszego koncertu to byłem bardzo z tą sytuacją zestresowany. Później też, natomiast po tym pierwszym koncercie, jak tam widziałem, że reakcja po koncercie, że jest jakby dobre przyjęcie, ten stres odpuścił i coraz dalej, coraz dalej w ten las idziemy i jest po prostu już, wydaje mi się, lepiej, lepiej i lepiej.
To jest, słuchajcie, to jedzie na Eurowizję. Dobra, okej, jeszcze raz to powtarzamy. Mateusz jest bardzo, bardzo sprawnym, bardzo plastycznym muzykiem. Jest to fantastyczny, fantastyczny materiał pod takim względem, że jest bardzo dużo miejsca na to, żeby tego wokalisty tutaj zainstalować w tym zespole. Troszeczkę sobie żartujemy, ale to jest też trochę nasz koncept na pracę na tym etapie, że zapominamy na chwilę, że to są legendarni muzycy zespołu Myslovitz, tylko tak naprawdę robimy z nich sprawną sekcję, która ma zagrać Mateuszowi takie piosenki, do których on może całą swoją charyzmę dołożyć. Planem na teraz, tak jakby moją taktyką było przysłowiowo posprzątać najpierw te piosenki z tych takich starych przyzwyczajeń zespołowych, żeby pozwolić Mateuszowi znaleźć w nich nowe miejsce. Przede wszystkim chciałbym, żeby ta płyta była szczera, żeby ta płyta była troszeczkę wolna od tych wszystkich przykazań, z którymi chłopcy się mierzą. A chłopcy właśnie, a propos chłopców, czyli chciałbym zdjąć z nich ten ciężar tej legendy, tych wszystkich płyt z ostatnich 25 lat.
Są takie jakby informacje, że jest bardzo dobry odbiór Mateusza i tak dalej, i to też jest ważne, no bo jest to kolejny wokalista, jakby nie było, i też zespół przez to jest taki trochę mniej wiarygodny, ale mam nadzieję, że tą wiarygodność przywrócimy i tym razem pokażemy, że rzeczywiście istniejemy i mamy się dobrze.
Co śpiewamy, tak?